Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj witam Was prosto z obsypanego kwiatami ogrodu, a to dlatego, że poopowiadam Wam dzisiaj troszkę o niezwykle obrazowej książce, o malarstwie, o sprawie kryminalnej. Także wydaje mi się, że właśnie do tego tematu ogród jest idealnym tłem. A tak konkretnie już rzecz ujmując, mowa dzisiaj będzie głównie o powieści Bussiego Czarne Nenufary. Akcja tej powieści toczy się w takim małym francuskim miasteczku Giverny, w którym przez wiele lat nenufary e, malował, myślę, że znanym wam, znany Wam wszystkim e, malarz, czyli Monet. E, I mowa będzie też o powieści graficznej, która powstała na podstawie tej powieści e, Bussiego. Powieść graficzna również pod tytułem Czarne Nenufary. Jeżeli macie ochotę na iście poetycką, malarską sprawę kryminalną, no to mogę mieć dla Was dzisiaj coś ciekawego. I na koniec filmu pokażę Wam jeszcze, jakąś książkę dostałam w tym roku na urodziny. Także jeżeli to też Was interesuje, no to zostańcie ze mną do końca. W dwa tysiące jedenastym roku we Francji światło dzienne ujrzała kolejna powieść francuskiego pisarza Bussiego pod tytułem Czarne Nenufary. Kilka lat później pojawiła się również na naszym polskim rynku wydawniczym. We Francji odniosła ogromny sukces, u nas chyba też poszło jej na rynku czytelniczym całkiem nieźle. No i właśnie wtedy, kiedy ona w Polsce u nas się ukazała, miałam przyjemność ją przeczytać. Dobrych kilka lat temu opowiadałam Wam o tej powieści na moim kanale. No a dzisiaj wyciągnęłam tę powieść z półki mojej domowej biblioteczki drugi raz, a to dlatego, że wydawnictwo Marginesy dopiero co na nasz rynek wydawniczy wypuściło powieść graficzną opartą właśnie na tych czarnych nenufarach Bussiego. Tytuł również Czarne Nenufary, także no, związek już na pierwszy rzut oka pomiędzy tymi pozycjami nie jest przypadkowy. Najczęściej nagradzana francuska powieść dwa tysiące jedenastego roku. Pamiętam, że kiedy czytałam tę powieść Bussiego Czarne Nenufary, no to z jednej strony wiedziałam, że ona jest naprawdę bardzo ładnym językiem napisana, takim językiem właśnie iście poetyckim, ale z drugiej strony ta akcja w niej toczyła się bardzo niespiesznie, bardzo powoli, co sprawiało, że momentami miałam ochotę tę książkę odłożyć. Na szczęście tego nie zrobiłam. Na szczęście, bo w pewnym momencie akcji tej książki wszystko nabiera tempa i naprawdę e, Czytelnik zostaje wciągnięty do tej historii. Także jeżeli zabierzecie się za czytanie tej powieści Czarne Nenufary Busiego, no to miejcie na uwadze to, że nawet jeżeli w pewnym momencie będziecie czuli się zniechęceni do przeczytania tej książki, no to właśnie nie poddawajcie się i czytajcie dalej, bo naprawdę warto. To jest książka, o której pamięta się po latach. Co więcej, pamięta się nawet jakieś szczegóły, które pojawiały się na kartach tej książki. Także jeżeli szukacie czegoś może trochę lżejszego na wakacje, a jednocześnie nieodmurzającego, właśnie takiego, co pozwoli Wam na wyniesienie czegoś z lektury, no to Czarne Nenufary Busiego są naprawdę świetnym wyborem. Trochę poetycka sprawa kryminalna, w tle malarstwo, no ale tak, dobra, opowiadam, opowiadam, a nie powiedziałam, co konkretnie dzieje się na kartach tej książki. Może nie konkretnie, przynajmniej w przybliżeniu. W miasteczku żyły trzy kobiety. Pierwsza była zła, druga była kłamczuchą, trzecia była egoistką. Trzecia była najzdolniejsza, druga była najsprytniejsza, pierwsza była najbardziej zdeterminowana. Jak myślicie, której udało się uciec? Wszystko jest tylko złudzeniem, zwłaszcza kiedy lustrzane odbicia dostarczają nowych poszlak i zacierają ślady. Jednak morderstwa, które zakłaca-, zakłócają spokój Giverny, ukochanego miasteczka Claude'a Monet, są bardzo realne. W sercu intrygi znajdują się trzy kobiety. Dziewczynka z talentem do malarstwa, niezwykle powabna nauczycielka i stara kobieta o sowich oczach, która wszystko widzi i wszystko wie. I oczywiście niszczycielska namiętność. A w tle pogłoski o zaginionych lub skradzionych obrazach Monet, wśród których miały jakoby się znajdować słynne czarne nenufary. To jest powieść niezwykle urocza, przesiąknięta takim klimatem spokojnego francuskiego miasteczka. No i też dzięki tej powieści możemy trochę lepiej poczuć to malarstwo uwielbiane na całym świecie. Możemy lepiej zrozumieć, o co chodzi tak naprawdę w tym zachwycie nad obrazami, które przedstawiają, no zdawałoby się, że po prostu nenufary. Tutaj, jeżeli chodzi o, o tę powieść graficzną, no to zaraz z przodu czytamy słowa autora tej powieści, właśnie tej pierwszej powieści, tej książkowej. Moje czarne nenufary uchodziły za powieść nieprzekładalną na obraz. Subtelny scenariusz jednego z panów, którzy stworzyli tę powieść graficzną, i delikatny rysunek drugiego z nich świadczą, że jest inaczej. Za sprawą tego komiksu marzenie staje się rzeczywistością. Powiem Wam, że rzeczywiście ta powieść mogła sprawiać trudności przy przekładaniu jej na język grafiki, język obrazu, dlatego że mm, Wydawała się być taka bardzo ulotna. Jak wiadomo, ulotne rzeczy są najtrudniejsze do przedstawienia. Przede wszystkim jeszcze muszę Wam powiedzieć, że jeżeli zdecydujecie się na zakup tej powieści graficznej, no to na pewno nie pożałujecie, chociażby ze względu na sposób, w jaki ona została wydana. Już teraz na pewno zauważyliście, że format jest dość nietypowy. To jest powieść graficzna wydana w większym niż przeciętny format, twarda oprawa, takie bielutkie, ładne strony, ale nie błyszczące, raczej, raczej matowe, takie chropowate. No, co do samego wydania naprawdę nie można mieć żadnych uwag, bo jest po prostu idealne. Jak to z powieściami graficznymi bywa, no nie czytamy powieści graficznej nie wiadomo ile czasu, raczej lektura jest szybka, ale i tak w przypadku tych czarnych nenufarów musiałam podzielić sobie ją na dwa razy po to, żeby przetrawić niektóre wątki, żeby pooglądać sobie właśnie te poszczególne obrazki tworzące tę powieść graficzną, bo wiadomo, że y, warto zwrócić tutaj uwagę na treść, na słowo pisane, ale też na słowo narysowane, że to tak ujmę, bo właśnie istotne jest też w powieściach graficznych to, co nie zostało narysowane, to, co zostało przemilczane, to, co zostało, to, co nie zostało przedstawione. Istotne też jest to, co przedstawione zostało, także warto się też zastanawiać nad tym. Powieść graficzna jest oczywiście powieścią bardzo wierną, jeżeli mamy na uwadze ten pierwowzór jej książkowy, ten pierwowzór powieściowy. Jeżeli chodzi o to, jak ja wyobrażałam sobie tych bohaterów, a jak oni zostali przedstawieni, no to oczywiście różnice są, dlatego najpierw jednak lepiej przeczytać powieść Busiego, a dopiero później zabierać się za powieść graficzną, ale jeżeli spróbujecie tutaj odwrotnej kolejności, no to, no to też będzie w porządku, tylko że pewnie wtedy podczas czytania powieści będą towarzyszyły Wam obrazy poszczególnych scen właśnie z tej powieści graficznej. Były różne, a jednak miały pewny punkt wspólny, coś w rodzaju sekretu. Każda marzyła, żeby wyjechać. Tak, wyjechać z Giverny, tego słynnego miasteczka, którego nazwa przyciąga tłumy ludzi gotowych przejechać pół świata po to tylko, żeby przez kilka godzin tam pospacerować. Dobrze wiecie dlaczego. Z powodu impresjonistów. I właściwie powiem Wam, że na niektórych tutaj obrazkach wchodzących w skład tej powieści graficznej tę kreskę impresjonistyczną, o ile można w ogóle mówić o kresce, widać. Także to nie jest tak, że ten komiks, to komiks powstał w oderwaniu, całkowitym oderwaniu od impresjonizmu. Jak przedstawia się sama zagadka kryminalna? Czy ona jest zaskakująca? Zdradzę Wam, że jest bardzo zaskakująca. W ogóle zaskakujący jest sposób, w jaki ta książka, czy powieść graficzna, czy ta powieść Busiego, sposób, zaskakujący jest sposób, w jaki one zostały, zostały skonstruowane, dlatego że, tak jak powiedziałam, gdzieś mniej więcej Za połową, w połowie czytelnik jest naprawdę zaskoczony. A przynajmniej ja będę zaskoczona, jeżeli ktoś, kto czyta tę książkę, zaskoczony, zaskoczenia nie odczuje. Słuchajcie, oczywis- oczywistym jest, mam wrażenie, że ja polecam Wam te Czarne nenufary i w formie powieści, i w formie powieści graficznej, dlatego chyba nie ma sensu, żebym rozgadywała się na ich temat dłużej. W tym tygodniu na pewno ponagrywam dla Was filmy, które będą pojawiały się na moim kanale przez najbliższe dwa tygodnie, dlatego, tak jak wspominałam już poprzednio, dwudziestego sierpnia, sierpnia, dwudziestego lipca wyjeżdżam na Górny Śląsk, będę zwiedzała, oglądała, ale nie chcę pozostawiać was, was bez filmów, także jakieś tam filmy na moim kanale, pewnie jakieś przeglądowe, związane z moją domową biblioteczką będą się pojawiały i obiecałam, że pokażę Wam jeszcze tak na koniec, jaką książkę dostałam na moje tegoroczne urodziny. Ta książka to jest kolejna książka z cyklu Marcela Prousta W poszukiwaniu straconego czasu, część trzecia, strona e, Germente. Nie, dobrze, może nie będę tego tytułu czytała na głos, po prostu gdzieś Wam go tutaj pokażę. E, wspominałam już wielokrotnie, że urzekła mnie pierwsza część tego cyklu, po prostu absolutnie mnie porwała i od tego momentu zapragnęłam przeczytać, poznać też kolejne części. Na razie nie znalazłam na to czasu, ale cały ten cykl zamierzam sobie skompletować, także mam część drugą, mam część trzecią. Wydawnictwo M G nie jest akurat w przypadku W poszukiwaniu straconego czasu moim wymarzonym wydawnictwem, ale pierwszy tom mam akurat z wydawnictwa M G, więc po prostu, po prostu resztę też z wydawnictwa M G skompletuję. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do sięgnięcia po powieść Busiego Czarne nenufary. Mam wrażenie, że jako że ona wyszła już dobrych kilka lat temu, to powinna być dostępna chociażby w bibliotekach, także y, mam nadzieję, że będziecie mieli do niej ułatwiony dostęp, bo tak jak mówię, jako lektura letnia sprawdzi się w przypadku wielu z Was bardzo dobrze, szczególnie jeżeli lubicie sztukę, jeżeli lubicie właśnie takie niespieszne, może poetyckie, troszkę kryminalne historie. Zapraszam Was do zerknięcia na mój poprzedni filmik, jeżeli oczywiście go nie widzieliście. No i oczekujcie filmików kolejnych. W tym tygodniu na pewno pojawi się jeszcze jeden czy dwa, no a później, później na pewno na Instagramie będę dawała Wam e, znać, cóż ciekawego podczas tego mojego wakacyjnego wyjazdu porabiam. Także jeżeli jesteście ciekawi, to możecie sprawdzać mój Instagram.